Hejo i ogólnie tak, to jest film informujący o tym, że niedługo zacznę działalność na YouTube. No. Więc tak. Dostaję nowy komputer i zamierzam zainstalować na nim program do nagrywania i wszystko tak zrobić, żeby nagrywać na tym YouTube i żeby wstawiać te filmiki i żeby robić to, co lubię, bo ogólnie YouTube bardzo mi się podoba i chciałabym zobaczyć, jak to jest nagrywać. Oczywiście ja nie zamierzam być sławna, jakaś tam, wiesz, autografii, w ogóle nie zamierzam tego robić, tylko chcę robić to, co kocham. I nie mam zamiaru się wywyższać w ogóle i nie będę decydowała się w takim... Wątpię, czy podam kamerkę, ponieważ ja jestem osobą, która się dosyć dużo wstydzi, więc może kiedyś podam, ale to na pewno nie będzie szybko bardzo, więc nie, że pierwszy filmik jest kamerka, boom. Lecz ja jestem osobą wstydliwą, ja bardzo się wstydzę i działalność na YouTube ma mi pomóc się rozwinąć i pomóc się być bardziej otwartym na ludzi i na wszystko. Więc możecie mnie hejtować, nie wiem, co tam chcecie, możecie sobie robić, ale ja wiem, co wiem. I no, to wszystko, co chciałam powiedzieć ogólnie. Nie, że ja będę sobie nagrywać jakimś telefonem czy coś. Wiecie, o co chodzi? Będę nagrywać normalnym programem i mam nadzieję, że się wam spodoba. Ogólnie zacznijmy od serii Movie Star Planet, ale oczywiście mogą być jeszcze inne serie. Ogólnie o tej serii Movie Star Planet macie napisane właśnie na swoim ekranie, więc dzięki za oglądanie i to tyle, co miałam do powiedzenia. I pa pa!
Closest thing to Michelle Pfeiffer that you've ever seen.